Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was recenzję pamięci ADATA XPG. Taktowane one są z zegarem 1866 MHz i CL10, czyli to jest ich opóźnienie. Jest to set 2 razy 4 GB, czyli 8 GB. Najpierw sobie te pamięci rozpakujemy, zerkniemy sobie na nie, później zainstalujemy oczywiście na mojego testbencha i przeprowadzimy kilka testów. Również będę sprawdzał, jak te pamięci czy w ogóle się podkręcają. Także słuchajcie, zapraszam serdecznie na mój film. Najpierw zabieramy się za rozpakowanie, także mamy pamięci zapakowane w taki plastikowy tray, tak aby nie zostały one uszkodzone w czasie transportu. Oczywiście mamy logo Adaty, podstawowe informacje takie jak taktowanie pamięci, czyli 1866 MHz, czyli tak zwane PC3 14900. Mamy dwie kości po 4 GB, co daje nam oczywiście w sumie 8 GB. Mamy wieczystą gwarancję, to jest też warte tutaj uwagi, i mamy darmowego Nortona, czyli antywirus Nortona w prezencie. Jeżeli chodzi o opakowanie z tyłu, to nic ciekawego tak naprawdę nie ma. I co mi się podoba, bardzo łatwy sposób możemy otworzyć to ten plastikowy tray, także nie musimy, słuchajcie, tutaj niczego przecinać. Tutaj ta podkładka również jest ulotką, także tutaj mamy krótki user manual, że tak powiem, jak zainstalować pamięci w naszej płycie głównej i tak dalej, i tak dalej. I teraz wyjmijmy sobie, słuchajcie, nasze kostki z opakowania. Słuchajcie, mamy zielone PCB, jak widać. Także może tak w ten sposób zrobię. Mamy zielone PCB z czerwonymi radiatorami, logo ADATA wydrukowane na biało i mamy również takie aluminiowe dodatki łącznie z logo XPG. Także oczywiście naklejka, która mówi nam o wszystkich parametrach naszych pamięci. Także teraz, słuchajcie, przejdziemy sobie do testów, czyli będziemy testowali kilkoma programami. Zobaczymy, jak te pamięci wypadną, a później postaram się je podkręcić i zobaczymy, jak wypadną pamięci po OC. Tutaj plus tego, że używam Haswella, ponieważ on ma dobry kontroler wbudowany pamięci. I w tym momencie mam nadzieję, że OC pamięci pokaże nam, jakie benefity z tego ewentualnie możemy czerpać. Także zobaczymy, porównamy sobie te pamięci podkręcone do niepodkręconych. Oczywiście będziemy również porównywali do innych pamięci Gale'a, również z tym samym taktowaniem i z tym samym opóźnieniem, także będziemy mieli dwie różne marki jak gdyby do porównania. Także zapraszam Was serdecznie na testy. Drodzy Państwo, pamięci są już zainstalowane na mojej płycie, na moim testbenchu, także kolorystycznie nawet nie najgorzej to się komponuje. O wiele lepiej jak moje poprzednie pamięci z radiatorami koloru jasno-niebieskiego. Także tutaj ten kolor tych radiatorów to jest taki dość ciemny bordowy i z pewnością będzie bardziej pasował do płyt z czerwonymi slotami rozszerzeń. Także tutaj estetycznie naprawdę pamięci mi się bardzo podobają. Mają takie fajne aluminiowe wstawki, łącznie z logo XPG, także naprawdę to fajnie wygląda. Zobaczmy teraz, tutaj widać thermal pady tutaj, zobaczcie, które nam chłodzą nasze chipy pamięci. Zmierzmy sobie teraz temperaturę moim termometrem. Jakie mają radiatory temperaturę? 28 stopni, oczywiście bez obciążenia, także naprawdę bardzo chłodne.
Zerknijmy teraz sobie na ustawienia naszych pamięci. 1866 MHz z timingami 10, 11, 10, 30, czyli dokładnie tak jak producent zaleca. Napięcie, jakie ustawiłem, również tak samo według producenta 1,5 V i na takich ustawieniach je testowałem. Także wszystkie teraz wyniki, które zobaczycie na wykresach, były na właśnie takich ustawieniach. Procesor to jest Haswell 4670K podkręcony na 4,5 GHz. I również próbowałem podkręcić te pamięci, Wam powiem szczerze. Powiem, że nie kręcą się rewelacyjnie. Maksymalnie stabilnie, co mi się udało uzyskać 2133 MHz z napięciem aż 1,64 i timingami 12, także tutaj szału nie ma. Natomiast porównamy sobie zaraz te pamięci wynikowo z Gale'ami, których używałem wcześniej, o bardzo podobnych tutaj parametrach. I jeszcze potem zmierzę temperaturę pamięci pod obciążeniem, także zobaczymy, jak wygląda temperatura pamięci podczas testów, jak radiatory się spisują. Także słuchajcie, zapraszam Was teraz już na wykresy na pulpit. Moi drodzy, czas na krótkie podsumowanie. Także jak widzieliście, pamięci testowałem głównie w syntetykach, tak naprawdę tylko w syntetykach. Moim zdaniem najlepsza metoda na testy pamięci, ponieważ każda różnica zostanie wychwycona tutaj w punktach i będzie widoczna. W grach myślałem o tym, żeby przeprowadzić takie testy, natomiast powiem Wam szczerze, że pewnie nie byłoby nawet pół klatki różnicy na sekundę, także nie było takiego sensu. Słuchajcie, pamięci fajnie wyglądają, podobają mi się radiatory, ładnie to wygląda wszystko. Mało tego, spełniają one swoje zadanie, ponieważ pamięci się w ogóle nie grzeją. Później zmierzyłem temperaturę, tego nie ma na filmiku, podczas Prime 95 po pół godziny testowania testem Blend, czyli obciążone były również testowane pamięci i tutaj temperatura w ogóle się na radiatorze nie zmieniła, 28 stopni, także naprawdę tutaj nie ma problemu, jeżeli chodzi o przegrzewanie się pamięci. Także napięcie 1,5, czyli kompatybilne z wszystkimi nowymi podstawkami, czy Intela, czy AMD.
Jeżeli chodzi o C, niestety takie sobie bym powiedział, także nie powala. 2133 MHz, maksymalne zegary stabilne uzyskane i to z dość wysokim napięciem, bo 1,64 V, także tutaj powiem szczerze, że jak gdyby nie powala z nóg. Słuchajcie, cena tych pamięci około 300 zł, także ani wysoko, ani nisko, także to jest normalna cena dla tych modułów, czyli 8-gigowych 2 razy 4 GB. Także tak to wygląda. Moim zdaniem mówię, tutaj moderzy mogą być zainteresowani, ponieważ pamięci mają fajny kolor radiatorów i przy płytach czerwonym, tutaj z czerwonymi kartami rozszerzeń będzie na pewno to się ładnie komponowało. Także słuchajcie, mam nadzieję, że niedługo będę mógł dla Was przeprowadzić więcej testów pamięci, także będę mógł tutaj porównywać różne moduły dla Was i oczywiście będę robił update'y do tego testu. Także tyle ode mnie na dzisiaj, bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.